Witajcie, kochane biedroneczki. Spotykamy się dzisiaj znowu z naszą planetą bajek w kolejnym rozdziale. Ostatnio, nie wiem czy pamiętacie, dowiedzieliśmy się, co się wydarzyło w drzewie wyobraźni. Marta i Romek mają bardzo ciekawe przygody, prawda? Szukają tej planety bajek, chcą tutaj się dowiedzieć, co się wydarzyło. I posłuchajcie dalszych przygód Marty i Romka. Planeta powietrza tkwiła tuż na wysokości ich nosów. Rakieta opuszczała się delikatnie w jej przezroczyste objęcia. Marta i Romek zamknęli oczy. Kiedy je otworzyli, siedzieli w wielkim wiklinowym koszu uczepionym do balona. Oboje czuli się bardzo dziwnie i nieswojo. Nigdzie nie było widać lądu. Na dole pod koszem wirowały błękitne chmury, ponad nimi tańczyły białe chmurki. Romek z Martą nie potrafili nawet określić kierunku, w którym leci ich balon, bo chmury na dole przesuwały się w jedną stronę, a te u góry w przeciwną. Romkowi patrzącemu do góry zdawało się, że balon leci w lewo. Marcie zaś patrzącej na dół wydawało się, że balon leci w prawo. Kiedy spojrzeli przed siebie, mieli nieodparte wrażenie, że balon stoi w miejscu. Jak my znajdziemy ten element powietrza? Przecież tu nic nie ma, tylko powietrze i chmury. Nawet nie ma gdzie wylądować, bo nie ma lądu, zastanawiał się Romek. E, coś tam widać, powiedziała niespodziewanie Marta, wskazując palcem przed siebie. Mm, nic nie widzę, powiedział Romek. Zobacz, takie czarne punkty. Romek zobaczył. Punkciki były małe, ciemne i na pewno się poruszały. Wkrótce całe niebo nad nimi i pod nimi przykryła ciemna chmura złożona z tych przemykających błyskawicznie punktów. Dał się przy tym słyszeć jakiś okropny szum, który docierał do nich ze wszystkich stron. Marta zamknęła oczy i zatkała sobie uszy. Marta, to są ptaki, to ptaki! Krzyczał Romek, ściskając ją za ramię. Dziewczynka otworzyła oczy. Rzeczywiście, to były tysiące, setki tysięcy, miliony małych ptaszków. Latały we wszystkie strony, a szum ich skrzydeł i popiskiwania powodowały ten wielki hałas, który tak na początku wystraszył Martę.
Nagle coś puknęło w powłokę balonu, a potem spadło wprost do kosza pod stopy Marty i Romka. Ptaszek! Marta wzięła go ostrożnie i zaczęła mu się przyglądać. Ptak był malutki i leciuteńki. Dziewczynce zdawało się, że ledwie wyczuwa jego ciężar. On chyba nie żyje, stwierdził Romek. Żyję, żyję, odezwał się ptaszek, otwierając jedno, a potem drugie oko. Na wszystkie jeżyki, ale grzmotnąłem. Yy, na wszystko co? Zapytała Marta. <laughs> Wszystkie jeżyki, nie wiecie co to jeżyki? To tutaj są jeże? Zdziwiła się dziewczynka. Yy, na planecie bez ziemi? <laughs> Jakie znowu jeże? Nie jeże, tylko jeżyki. Ja jestem jeżykiem, my wszyscy jesteśmy jeżykami. A gdzie wy mieszkacie? Gdzie odpoczywacie? Jak śpicie? <laughs> Jak to gdzie? Tutaj. Nasze życie to latanie. Mieszkamy w powietrzu, śpimy w powietrzu, odpoczywamy w powietrzu. A może wiesz, gdzie możemy znaleźć element powietrza? Wtrącił Romek. <laughs> Element powietrza? Nie wiem, co to takiego. Muszę już lecieć, nie jestem przyzwyczajony do bezruchu. Jerzyk rozłożył skrzydła, wzbił się w powietrze i wkrótce wmieszał się w przylatujący tłum innych ptaków. Wkrótce ostatnie ptaszki przemknęły obok nich, szybko zmieniły się w czarne punkciki i zniknęły. Marta schyliła się i podniosła coś z dna kosza. Romek pochylił się nad nią ciekawie. Marta trzymała w rękach malutkie ptasie piórko. Element powietrza, wyszeptała uroczyście. To na tyle, kochane biedroneczki, z naszego spotkania z planetą bajek. Już jestem ciekawa, co wydarzy się w kolejnym naszym rozdziale nasze, naszych opowieści. Wy też jesteście ciekawi? Do usłyszenia! Pa!